Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym N R Flashu. Zanim zaczniemy, wiadomość najważniejsza. Dlaczego karton po telewizorze nadal stoi? Yy, stoi <laughs> dlatego, że mam tam włożony stary telewizor, z którym nie mam za bardzo co zrobić. I do momentu, aż go, nie wiem, nie sprzedam albo się nie pozbędę, ten karton po prostu tam stoi. Zasłoniłem go dzisiaj dla Was zasłonką, żeby nie trzeba było znowu komentować tego samego. Jeżeli chodzi o cały poprzedni tydzień, no to wiadomo, największa bomba, wykupienie Activision przez Microsoft za cenę sześćdziesiąt osiem miliard, właściwie sześćdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. I w zasadzie ten nrflash będzie głównie temu poświęcony. No i moim takim przemyśleniom odnośnie, odnośnie tego, tegoż. E, tak jak powiedziałem, prawie siedemdziesiąt miliardów dolarów, jak podano na mm, stronie Microsoftu chyba, czy tam Xboxa, e, zostało wykupiona większość e, akcji w cenie dziewięćdziesiąt pięć dolarów. I tak sobie patrzyłem na e, Nasdaq e, Blizzarda, Activision Blizzard, żeby zobaczyć sobie, jak e, ceny akcji wyglądały. Więc to przejęcie, w mojej opinii, przejęcie było gdzieś w okolicach marzec, lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wtedy te ceny właśnie były w okolicach dziewięćdziesięciu dolarów. Oczywiście nie wiadomo, czy to jest dokładna cena podana zakupu tych akcji, czy taka przybliżona. Niemniej wydaje mi się, że gdzieś w tym miejscu. Gdyby Microsoft się wstrzymał do <clears throat> pierwszego grudnia, mógłby kupić akcje Blizzard Activision za pięćdziesiąt siedem dolarów. Czyli tak naprawdę mógłby kupić całego Blizzarda czterdzieści procent taniej? Chyba czterdzieści, dobrze mówię? czterdzieści? Chyba czterdzieści. Także wydałby troszkę mniej pieniędzy, no ale e, stało się jak się stało. Activision należy do Microsoftu. I oczywiście od razu na posiadaczy PlayStation padł blady strach, że jak to, to już nie będzie Call of Duty na PlayStation, wszystko będzie na Xboxie. No i powiem Wam tak, ja sobie tak to troszkę nad tym się zastanowiłem. Wydaje mi się, że gry multiplatformowe nie są zagrożone. To nie jest tak, że um, W zarządzie Microsoftu siedzą małe, zawistne ludziki, którzy tam tylko myślą, teraz dokopiemy Sony, dokopiemy. Raczej nie, to są przede wszystkim biznesmeni i ich celem jest zarabiać pieniądze i nikt o, przy zdrowych zmysłach nie pozbyłby się takiego rynku zbytu, jakim jest PlayStation. I wydaje mi się też, że gracze podnieśli taką panikę, że samo Sony zapytało, wystosowało zapytanie odnośnie do Microsoftu, czy będą, że ma nadzieję, że będą honorować umowy, które miało Sony podpisane z Activision. No i oczywiście Phil Spencer chyba tam, czy Microsoft odniósł się, że nie zamierza jakby ingerować w to w jakiś większy sposób. Natomiast ja widzę tutaj kilka dróg, które mogłoby, mógłby Microsoft podjąć. Oczywiście pamiętajmy, że jestem tutaj lajkonikiem, jeżeli chodzi o zagrywki korporacyjne i nie za bardzo się mogę na tym znać. To są moje jakby takie przemyślenia. Microsoft mógłby, znaczy powiem tak, te gry multiplatformowe jak tam Call of Duty, to wydaje mi się, że one będą wychodziły podobnież na PlayStation i na Xboxa. Z tym, że Xbox może zdecydować się na dość ciekawy ruch, mianowicie w momencie, kiedy gry będą wychodziły spod szyldu Activision, będzie je umieszczał na Game Passie. Co może być sporym, bardzo dużym ciosem dla PlayStation, dla Sony, bo no powiedzmy sobie szczerze, jeżeli gra wychodzi na premierę, możesz już w nią zagrać na Game Passie w ramach abonamentu, który kosztuje tam, nie wiem, ile, trzydzieści złotych chyba teraz, tak? Nie, nie, nie wiem, ile on teraz kosztuje. Lub wydać <clears throat> za wersję pudełkową, czy tam nawet cyfrową na PlayStation za trzysta złotych, no to już tutaj mamy spory problem. Oczywiście Sony może też umieścić grę w swoim projekcie, który się nazywa Spartacus, ale myślę, że na to Microsoft nie pozwoli. Myślę, że to będzie jedna, jed-, kością niezgody dwóch, obydwu korporacji, bo Microsoft na razie swoim Game Passem zdecydowanie wygrywa. Jeżeli spojrzymy na <clears throat> historię przejęć firmy, bo w zasadzie Microsoft ma taką od początku istnienia pierwszego Xboxa, oni mieli taką politykę, że po prostu jak jakaś firma była, która robiła dobre gry, oni sobie ją kupowali. I chyba najlepszym przykładem jest, gdy wychodził pierwszy Xbox, wykupili sobie Rare, czyli firmę, która produkowała gry na, dla Nintendo i nagle Rare zaczęło produkować gry na pierwszego Xboxa. Ale żeby tam jeszcze kilka takich tytułów, takich nazw wrzucić, to chociażby Double Fine Production, czyli deweloper, czy tam firma Tima Schafera, byłego pracownika LucasArtsu, czy chociażby Mojang Studios, twórców oczywiście Xboxa. No i tam jeszcze było, nie wiem, Ninja Theory, czy tam Playground Games, Top ten Studios. No kupują sobie po prostu te firmy, które które w jakiś sposób robią dobre gry i one zaczynają robić gry na, wtedy na konsolę Xboxa. Natomiast przy Activision myślę, że tutaj sytuacja będzie troszkę, troszkę inna. Spodziewam się też, że Microsoft może czy tam, iść w tą stronę, że gry na Xboxa multiplatformowe będą miały jakieś dodatki. Nie muszą to być duże dodatki, ale będą one w ramach jakby kupna, dostaniesz więcej niż jakbyś kupił tą samą grę na PlayStation. Natomiast wydaje mi się też, że marki, które nie są tytułami, które są wydawane regularnie, jak na przykład Call of Duty, i zaraz do tego powiem, będą grami ekskluzywnymi na Xboxa. Phil Spencer wspomniał, to już takie oczywiście gdybanie, że marzą mu się powroty kultowych marek jak Hexen, Heretic czy chociażby King's Quest, gra, która tak naprawdę kiedyś należała, została stworzona przez Sierra, i też chciałby je wznowić. No i oczywiście chociażby jeszcze Guitar Hero, co ciekawe. I to jest ciekawa rzecz, bo te gry, gdyby faktycznie wyszły, to podejrzewam, że one nie będą wychodziły w formie multiplatformowej i że tutaj te gry, które nie są takim regularnym I P, Microsoft będzie chciał zachować dla siebie, co pokazuje, że już kilka razy z takimi grami tak się właśnie stało i myślę, że to jest, to jest polityka, którą Sony, którą Microsoft czy tam Xbox podejmie. Natomiast no, myślę, że gracze czy posiadacze PlayStation pięć nie muszą się obawiać, że marki jak, nie wiem, Diablo, Warcraft, jeżeli jakiś wyjdzie, czy właśnie Call of Duty, raczej te marki będą nadal multiplatformowe i nie sądzę, żeby Microsoft odciął się od nich i to myślę, że będzie nadal honorowane. Natomiast te nowe I P, nowe stare tak naprawdę I P, mogą być tytułami ekskluzywnymi na Xboxa. No i tak jak mówię, zagraniem takim totalnie po prostu, które by mogło naprawdę sporo kosztować Sony, czy tam PlayStation, mogłoby być to, że Microsoft będzie gry tworzone, wydawane, tworzone przez Activision, przez te studia podległe pod Activision. Pamiętajmy, że Activision to jest tam mnóstwo tych studiów też, które produkują gry. Będzie wrzucał do Game Passa, co byłoby naprawdę potężnym ciosem dla PlayStation, bo z tym PlayStation niestety nie będzie mogło się w żaden sposób równać, niezależnie co by wrzucili, musieliby wrzucać naprawdę. Ja sądzę, że PlayStation ogólnie nie będzie tak um, Nie będzie wrzucało gier do tego swojego projektu Spartacus, szczególnie tych gier, które dopiero co mają premierę. Wydaje mi się, że w tą stronę PlayStation nie pójdzie, ponieważ oni dużo zarabiają na grach ekskluzywnych, pudełkowych, cyfrowych, a wrzucanie tego do, w ramach abonamentu byłoby dla nich sporą, sporą stratą, więc myślę, że tak nie zrobią. Natomiast, natomiast gdyby Xbox zdecydował się na taki ruch, no to będzie to potężny cios dla Sony, który, które bardzo ciężko będzie to przebić, tak? Taką ofertę Microsoftu, który wrzuca jedne z najbardziej znanych tytułów na świecie, wrzuca do Game Passa i za trzydzieści złotych możesz w nie grać od czasu premiery. To by było, to by było potężny cios, potężny cios. No oczywiście wraz z e, przejęciem e, Activision, samo Activision wzięło, zostało zabrane pod lupę i to nagle wyszło, że Bobby Kotick, C E O Activision, chciał kupić Kotaku i P C Gamera, żeby podbić sobie opinię własnej firmy, żeby zaczęli pozytywniej się wypowiadać na temat, na temat Activision. No i oczywiście tutaj też informacja, że czterdzieści osób zostało zwolnionych bądź odeszło samo z własnej winy, woli z Activision Blizzard. Oczywiście wszystko to jest związane z całą tą aferą mobbingową, która z Activision cały czas się tutaj ciągnie i myślę, że ten, ta afera mobbingowa to wszystko sprawiło, że Activision stało się podatne na przejęcie. Myślę, że Microsoft dobrze wybrał moment, chociaż mogli do tego grudnia jednak poczekać, bo by trochę kasy zaoszczędzili. Natomiast no, no, jest tutaj to, to bardzo prawdopodobne, że miało to, miało to znaczenie. Okej, dosyć o Xboxie, trochę informacji na temat PlayStation, żeby było równo. Zbliża się premiera Horizon Forbidden West. Tak jak patrzę sobie na, to jeszcze wspomnę, bo to się jakby wiąże, wspomnę, że popatrzyłem sobie na akcje. Ostatnio było jakieś tąpnięcie na giełdzie amerykańskiej i wszystkie akcje poszły w dół, natomiast no wiadomo, że tutaj PlayStation czy tam Sony może to mieć też znaczenie z przejęciem tego Activision przez Microsoft, więc podejrzewam, żeby, żeby wyrównać jakoś, żeby te akcje wróciły na swoją jakąś tam określoną wartość, Sony zacznie dość mocno promować swoje marki ekskluzywne, między innymi właśnie Horizon Forbidden West. No i tam myślę, że to będzie, będzie dosyć sporo, sporo będziemy widzieć tego, znaczy sporo Sony wpompuje w reklamę, to wiadomo, tytuł, tytuł ekskluzywny, w który można zagrać tylko na PlayStation, więc myślę, że będzie tutaj dosyć sporo reklamowane. Tak czy tak w grę zagramy już osiemnastego lutego. No tak powiem szczerze, że z tych trailerów wygląda naprawdę spoko. Pierwszy Horizon. Mariola mi tutaj szafą szura. Nie szuraj szafą.
Nie szafuj. Eee, powiem tak, pierwszy Horizon mi się tak średnio podobał, ale ten drugi, powiem Wam, że jakoś zmienił moje nastawienie i wygląda to świetnie. Jestem mega zaciekawiony, co z tego, co z tego będzie, bo oprawa jest absolutnie fantastyczna, tym bardziej dla mnie jest to e, absurdalne, że ta gra też się pojawi na PlayStation cztery i będzie tak samo wyglądała. To jest niesamowite w ogóle. No ale widać, że Guerrilla Games to, to się znają na rzeczy i myślę, że to jest taka też jedna z kilku perełek w obozie PlayStation, która robi naprawdę potężne gry i myślę, że Horizon będzie właśnie taką świetną, świetną grą. grą. Mam nadzieję, że potem Guerrilla zajmie się jakimś nowym Killzone'em, bardzo chętnie bym zobaczył. Zbliża się też premiera Uncharted Legacy of Thieves Collection, czyli e, będzie to zestaw dwóch gier, czyli będziemy mieli tam Uncharted cztery Kres Złodzieja i Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Będzie to wydane na PlayStation pięć. Prawdopodobnie troszkę podbiją grafikę, cztery K, sześćdziesiąt ramek, wiadomo. I powiem tak, mówię o tym dlatego, dwudziestego ósmego stycznia gra ma się pojawić, czyli za cztery dni. Mówię o tym dlatego, że ja sobie chętnie zagram jeszcze raz w Uncharted cztery, szczególnie na PlayStation pięć, żeby zobaczyć to w tej świetnej płynności. I powiem Wam, że ja zainwestuję. Oczywiście jest to, niewiele będzie się różniło pewnie od wersji na PlayStation cztery, ale mówię Wam od razu z pełną świadomością tego, że zainwestuję sobie i chętnie sobie to ogram. Zwłaszcza że Uncharted cztery, jak i dodatek to są naprawdę mega, mega dobre gry. No i też tutaj myślę, że Sony przypomina też, że mamy jeszcze dobre tytuły, mamy, nie musicie przechodzić do obozu Microsoftu, Xboxa, nadal mamy silne marki, które pewnie będą jakoś rozwijane. Możliwe, że hmm, trailer Uncharted Legacy of Thieves Collection jest też takim prequelem e, jakiegoś, jakiejś nowej gry od Naughty Dog, może nowego Uncharted, wcale bym się nie zdziwił we, wobec ostatnich wydarzeń, lat w zasadzie, dwóch lat. Możliwe, że zaczynają oni pracować nad nową częścią Uncharted i to jest taka przypominajka, że Uncharted żyje i ma się dobrze. No i na koniec wróćmy jeszcze do mojego ulubionego tematu, czyli N F T. Ostatnio jakiś typek, Gust-, Sultan Gustav Al-Ghazali. Słuchajcie, dwadzieścia dwa lata, student z Indonezji, wrzucił sobie na OpenSea, to jest taka platforma, gdzie można sprzedawać swoje tokeny N F T, każdy może, wrzucił swoje selfiaczki. No i te selfiaczki po pięć dolarków, nie, po trzy dolary, zaczęły się sprzedawać na tyle, że zrobiły, słuchajcie, milion dolarów obrotu za same selfiaczki. No i tak przeglądałem tutaj te zdjęcia, koleś sobie po prostu robił jedno selfie jednego dnia, i, i bo to w ramach jakiegoś tam projektu, no i to zaczęło się, słuchajcie, sprzedawać. E, oczywiście dzisiaj jak zamierzacie wrzucić swoje selfiaczki na N F T, to już to nie będzie miało takiego impaktu, jak miał Sułtan Gustav Al-Ghazali, e, bo on był pierwszy. No i ciekawe, ciekawa rzecz. No tylko pokazuje, że to szaleństwo z tym N F T, coraz bardziej się rozkręca i niedługo będą ludzie sprzedawać, nie wiem, pojedyncze piksele albo coś takiego. Natomiast no, jest tutaj, widać, widać, że zapotrzebowanie na to N F T. No i Gustaw sprzedaje swoje selfiaczki i pławi się w pieniądzach, także bardzo spoko. No dobra, to tyle jeżeli chodzi o wydarzenia, ogłoszenia parafialne. <clears throat> Ostatnimi czasy doszedł mi Resident Evil The Umbrella Chronicles. No może to nie jest zakup wielkości Activision, ale myślę, że porównywalny. Brakowało mi tej gry na Wii, mam ją w wersji pudełkowej w ramach H D Collection na PlayStation trzy, ale w wersji japońskiej, więc pomyślałem, że może warto zainwestować, zwłaszcza że jest to wersja N T S C, czyli działa w czterysta osiemdziesiąt p. No i w zasadzie też troszkę pod kątem tego, że będę robił jakiś materiał w przyszłości z Residenta, zobaczymy. Ym, doszedł mi od łowców Chin telefon Poco M cztery Pro. Jak wiecie, jestem wielkim fanem Pocophona, sam używam, proszę, ja mam jeszcze tego X trzy, Pocophona X trzy, N F C, N F T, bardzo sobie chwalę, oczywiście ten telefon jest dla żony, Mariola już go tam ogarnęła, już go tam złapała i już nie chce z rąk wypuścić. Natomiast recenzja pojawi się pewnie, jeżeli nie w tym tygodniu, to w przyszłym, Pocophona M cztery Pro. Jeżeli chodzi o materiały, co będzie się pojawiało w tym tygodniu, w tym tygodniu, słuchajcie, chciałbym dzisiaj, nie wiem czy to się uda, plan jest śmiały, będę robił let's play, uhu, let's play, pierwszy let's play od czterech lat, pięciu? Natomiast wybrałem sobie, że zrobię let's play z Half-Life'a Alyxa, Alyx na V R-ze. Myślę, że to będzie dosyć ciekawe rozwiązanie. Nie grałem dużo w Half-Life'a Alyx, nie skończyłem tej gry, bo tak jak mówiłem, nie po drodze mi trochę było z, z Oculusami, ale już ogarnąłem wszystko, jak to zgrywać w dobrej jakości, jak to wszystko montować, żeby był obraz, dźwięk, wszystko tam i tak dalej, jak to przesyłać sobie przez hotspota obraz, żeby było płynnie, bezprzewodowo. Także jestem już gotowy do nagrywania let's playu i zobaczymy. Jeżeli Wam się spodoba Alyx w przyszłości, chciałbym zrobić Residenta cztery, też gameplay, let's play, a potem zobaczymy. Może Call of Duty, nie Call of Duty, Medal of Honor. Ten Above, Above, Above and Beyond, to chyba tak się nazywa. Zobaczymy, czy Wam się podoba, będą podobać te let's playe. Dawno nie robiłem let's play, jak wiecie, nie jestem wielkim fanem tego. Aczkolwiek Half-Life Alyx widzę tutaj spory potencjał do zrobienia jakichś śmiesznych let's play, także mam nadzieję, że to się pojawi. Jeżeli chodzi o kolejne dni, prawdopodobnie będę wrzucał jakiś, to było grane. Mam w zasadzie dwie gry, albo Fear Files i prawdopodobnie będzie to na pierwszym miejscu, potem będzie Fear dwa, które już mam skończone i nagrane let's playe, gameplaye, także będę robił z tego jakieś materiały. Aktualnie gram w Baldur's Gate, Baldur's Gate Dark Alliance dwa. Powiem Wam tak, pierwszą część grałem w ramach przygotowywania materiału dla gry online.
Nie gry online, T V gry. W ramach znane gry, nieznane gry znanych marek i tam możecie obejrzeć o części pierwszej, natomiast zająłem się częścią drugą i powiem Wam, że kurde, jaka ta gra jest dobra, jak nie przepadam za takimi R P G-ami, a to jest taka gra troszkę bardziej w stylu Diablo, czyli taki action R P G, ale wciągnął mnie niesamowicie i pewnie będę z tego jakiś materiał robił. Gram wersję na Xboxa, ponieważ ma ona lepszą oprawę niż wersja na PlayStation, w wyższej rozdzielczości, działa to płynniej. No i jak, na, jak najbardziej, gdy tylko skończę, jeszcze trochę mi pewnie zajmie, bo wczoraj dopiero zacząłem grać, będę robił z tego materiał. W tym tygodniu też prosiliście mnie, sporo ludzi mnie pytało, co z Ask Me. Ja powiem Wam szczerze, że już chciałem zrezygnować z Ask Me i już nie nagrywać tego. Nagram jeszcze Ask Me, może nawet dzisiaj, zaraz usiądę i zacznę nagrywać. Nie wiem, czy powiedzmy, że to Ask Me jest jeszcze ze starego roku, tak, za grudzień, natomiast nie wiem, czy od nowego roku, w nowym roku będę kontynuował tą serię, ponieważ pytania się zaczynają powtarzać. A i tak oglądalność tego nie jest zbyt wysoka, także żadnych, żadnej straty by na tym nie było, a mógłbym się poświęcić jakimś innym projektom, według mnie ciekawszym, na przykład nagrywanie let's play. <laughs> Także tak to mniej więcej wygląda. Możecie napisać, co wy sądzicie o tym przejęciu Activision. To jest ciekawe widzieć kilka jakichś punktów widzenia, jak, jak wy to widzicie, jak, jak sobie to wyobrażacie. No i cóż, to tyle. Zapraszam do kolejnego nrflasha, który pojawi się za tydzień. Długi nrflash, ale chciałem dosyć rozwinąć tą sprawę Activision, bo wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawa sprawa, no i ważna, ważna dla naszego giereczkowa. No, to tyle. dwadzieścia minut. Kurde, miało być dziesięć, oryginalnie już jest dwa razy dłużej. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.